Plastikowe opakowanie, czerwone oznaczenia, czteroboran sodu, biały, bezwonny proszek. Hmm, to jaka to natura? Okazuje się, że tak. Ta groźnie brzmiąca nazwa czteroboran sodu, dziesięciowodny dodatkowo, to nic innego jak sól, która występuje naturalnie, a szczególnie występuje w miejscach, gdzie mamy do czynienia z sezonowym wysychaniem jezior, szczególnie takich, które mają mocny odczyn yy, solny, tak, czyli są słonymi jeziorami. No i takie jeziora, yy, których ta sól występuje w dużych ilościach, to są znane, znane miejsca, no to są na przykład te słynne y, słone jeziora w Kalifornii, czy y, na przykład na pustyni Atacama w Chile, bardzo dużo można tej soli spotkać, czy też mam taką informację, że w kilku miejscach w Tybecie również ona występuje w dużych ilościach. Ale to nie wszystko, bo okazuje się, że tak naprawdę ta sól była wykorzystywana przez ludzi już w trzynastym wieku, więc naprawdę taki produkt, który ma długą historię. Ok, ale zanim zacznę, powiem, do czego można użyć tej soli, no to znowu mały rys historyczny, no bo wyobraźmy sobie sytuację, że wyschło jezioro, ludzie przychodzą i zaczynają zbierać sól, ale w pewnym momencie trafiają na substancję, która podobna jest do soli, ale solą nie jest. No więc co z nią zrobić? No i naturalna chęć poznania świata, eksperymentowania, którą mam, mamy zakorzenioną w swojej podświadomości, spowodowała, że człowiek to zebrał i zaczął eksperymentować. No i okazało się na bazie tych eksperymentów, że tak naprawdę ta substancja jest idealna do prania, czyszczenia. I tak właściwie w ten sposób była wykorzystywana przez kolejne wieki do dnia dzisiejszego i dzisiaj jest również polecana do prania, ale z takim naciskiem na to, że jest to substancja idealna do Pozbywanie się bardzo uciążliwych plam, takich, które nawet najlepsze proszki, które są na rynku, nie dają sobie czasami z tym rady. Mówimy tutaj o plamach z wina, plamy z buraków, plamy z wymiocin, czasami jak bobas też Bobasowi poleci zapieluchę, też te plamy można w prosty sposób usunąć. Także to jest taka substancja, która rzeczywiście mocno wpływa na, mocno czyści, a jednocześnie jest obojętna, czyli wszystkie osoby, które są uczulone na substancje chemiczne, które są w proszkach tradycyjnych, po prostu nie mają z tym problemu. Więc wiele osób, które kupuje ten, tą sól, wykorzystuje je po prostu do prania pościeli, prania odzieży i w ten sposób, w ten sposób sobie radzi z alergiami. Ale to nie wszystko. Ta sól jest też wykorzystywana z powodzeniem po prostu jako środek czyszczący. Można nim czyścić kafelki, można nim czyścić toalety, można czyścić kuchnię, można czyścić naczynia. Także, a ze względu na to, że jest substancją taką obojętną, bezzapachową, to to, to, to czyszczenie jest i skuteczne, i nieinwazyjne, i nie ma tutaj powodów do tego, żeby się obawiać, że coś zostanie zniszczone. Ale to jeszcze nie wszystko, bo boraks jest często wykorzystywany przy odstraszaniu mrówek, które mogą się chcieć zagnieździć wokół naszego domu, bądź do usuwania bardzo uciążliwych zapachów, na przykład jak, takich jak mocz kota. Więc też warto o tym pamiętać. No i myślę, że warto mieć tą sól w domu. Jest to produkt naturalny, który może się przydać i warto, warto o tym pamiętać. Warto też podzielić się komentarzem na dole pod filmem, jeśli ktoś używał i ma jakieś doświadczenie, to chętnie, chętnie o tym poczytam, bo może o czymś nie wspomniałem, może jakąś właściwość boraksu pominąłem. No a jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę.